Wyznacz zbiór tych wszystkich argumentów, dla których wartości funkcji należą do przedziału od minus 9 do 21. O cóż tutaj chodzi w tym zadaniu? Spróbujmy sobie zobaczyć, jak wygląda wykres funkcji w układzie współrzędnych. Wtedy może łatwiej będzie nam zrozumieć, o co tutaj chodzi. Nasza funkcja opisana jest wzorem minus 3 ósme x dodać 6. W takim razie na pewno przecina oś y w szóstce. Jest to funkcja malejąca, bo współczynnik kierunkowy a jest minus 3 ósme, więc ja spróbuję sobie tylko naszkicować ten wykres. Jakaś funkcja malejąca. Podpiszę, że to jest funkcja f od x. I teraz pytają mnie, dla jakich argumentów, jakie są argumenty, żeby moja funkcja przyjmowała wartości pomiędzy minus 9 a 21, gdzieś tam 21 u góry. Czyli pytają mnie, jakież to są te argumenty, żeby wartość była w tym przedziale pomiędzy minus 9 a 21. No więc tu jest ten argument pierwszy, a tutaj będzie ten argument drugi. A odpowiedź to będą wszystkie argumenty z jakiego przedziału? Pomiędzy x1 a x2. To jest wartość tego argumentu wynosi ile? 21. Skoro wartość ma być 21, no to mój argument będzie równy minus 3 ósme, tu będzie razy mój argument x1 dodać 6. Ok, liczymy. Szóstkę chyba przeniesiemy albo zostawimy sobie na tej stronie. 3 ósme x1 jest równe 6 odjąć 21. 3 ósme x1 to jest 6 odjąć 21. Ileż to będzie? No nie mniej, nie więcej jak minus 15. Obie strony podzielimy przez 3 ósme, inaczej mówiąc pomnożymy przez 8 trzecich, więc x1 to będzie minus 15 razy 8 trzecich, 15 i 3 skrócę przez 3, 5 razy 8, 40. Czyli moje x1 to jest liczba minus 40.
Ok, teraz spróbujemy znaleźć x2. F od x2 jest równe minus 9. W takim razie mogę napisać moje minus 9 jest równe, to jest wartość funkcji, jest równe minus 3 ósme x2 dodać 6. Znowu rozwiązuję 3 ósme x2 równe 6 dodać 9. W takim razie 3 ósme x2 to jest 15. Dzielę przez 3 ósme, czyli mnożę przez 8 trzecich. Moje x2 to będzie 15 i 3 się skróci. 5 razy 8, 40. Okazuje się, że tutaj x2 to jest 40. Ok, w takim układzie dla jakich argumentów nasza funkcja przyjmuje wartości od minus 9 do 21? Odpowiedź do zadania będzie następująca. X musi należeć do przedziału lewostronnie domkniętego od 40 do 40. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.